Jeśli myślisz, że kobiecy futbol już osiągnął swoje limity popularności, to zaraz zmienisz zdanie, bo to, co wydarzyło się w ostatnich tygodniach w Niemczech, Hiszpanii i Anglii, to absolutny przełom. Frekwencje na meczach kobiet poszybowały tam na poziom, którego jeszcze parę lat temu nikt by się nie spodziewał. I właśnie o tym dzisiaj pogadamy. Cześć, tu Weronika Możejko, a to miejsce, gdzie bije serce kobiecej piłki. Jeśli chcesz być na bieżąco z tym, jak szybko rośnie kobiecy futbol, zostań na dłużej. Zaczynamy od Ligi Narodów Kobiet i dwumeczu Niemcy-Hiszpania. To była rywalizacja o wszystko. Najpierw Kaiserslautern, później Madryt. Dwa mecze i sto osiemdziesiąt minut, żeby udowodnić, kto zasługuje na to trofeum. Pierwszy mecz w Niemczech miał klimat prawdziwego finału. Niemki grały jak natchnione, miały sytuacje, kontrolowały tempo, ale brakowało skuteczności. Hiszpania bardziej broniła niż kreowała, ale wytrzymała ten ogromny napór, wyjechała z remisem zero do zera i choć wynik nie porwał, to to, co działo się na trybunach, kompletnie skradło show. Na Fritz-Walter-Stadion przyszło ponad czterdzieści tysięcy kibiców. Nic dziwnego, że zdjęcia i nagrania obiegły cały internet. Ale prawdziwa historia wydarzyła się kilka dni później w Madrycie. Już przed meczem mówiło się o nowym rekordzie i faktycznie, Hiszpania go dowiozła. Na trybunach zasiadło ponad pięćdziesiąt pięć tysięcy kibiców. To absolutne pobicie krajowego rekordu i to o ponad dwadzieścia tysięcy. A jeśli dodamy do tego fenomenalną grę Hiszpanii, która wygrała trzy do zera, to mamy pełen pakiet. Sport na najwyższym poziomie, genialna atmosfera i gol Claudii Piny, który pewnie jeszcze długo będzie krążył po sieci. Trudno się dziwić, że piłkarki po meczu mówiły o wzruszeniu, bo na takie momenty pracowały całe swoje kariery. No i lecimy do Anglii. Tutaj historia jest jeszcze bardziej szalona, bo mówimy o meczu towarzyskim. Anglia zagrała na Wembley z Chinami, więc na papierze nie był to hit, który gwarantuje pełen stadion. Ale angielscy kibice zrobili swoje. Ponad siedemdziesiąt cztery tysiące osób w listopadowy wieczór w Londynie na meczu bez stawki to coś, co pokazuje absolutnie unikalny poziom wsparcia. Na boisku osiem do zera dla Anglii, na trybunach pokaz siły i zaangażowania kibiców. Nic dziwnego, że to właśnie Anglia jest dziś jednym z motorów napędowych kobiecej piłki na świecie. No to teraz pytanie do Was. Byliście na którymś z tych meczów? A może dopiero planujecie jakiś wyjazd, zanim skończy się rok? Koniecznie dajcie znać w komentarzach.